Siemka, z tej strony Bayek, to jest kolejny odcinek z Daily na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie Farming Simulator jedenaście. Tak, udało mi się mm, znowu mieć Farming Simulator jedenaście. Co dziś będziemy robić? Wiem, że robiłem to tak samo, ostatnim razem to samo robiłem w dwudziestej dwójce, czyli kostkowałem, tylko że dzisiaj będzie kostkowana słoma i to w Farmingu jedenaście, tam gdzie na przykład nie da się babelować trawy, nie da się jej kostkować, tylko słomę. Po prostu tylko się dają, tylko da się kostkować słomę. I ja dodatkowo wam powiem tak, w, między, w międzyczasie będzie tutaj jeszcze pracownik kombajnie kosił zboże, bo po prostu nie miałem czasu, aby to wcześniej zrobić, więc teraz to będzie robione. Zanim jednak zaczniemy ten materiał już tak na poważnie, już pewnie wyłączyć ten materiał, jeśli nie, to jestem ci wdzięczny. Zostaw obowiązkową subskrypcję. Obowiązkową, powtarzam, obowiązkową. Obowiązkową. Myślę, że teraz dotarło. I jeśli chodzi o łapkę w górę, komentarz i dzwoneczek, to już mówię, zależy od ciebie. Jeśli zostawisz, to fajnie, jeśli nie, to trudno. Dobra, nie będę w taki sposób chamski przedłużał i od razu jedziemy, bo nie ma na co czekać. To wciąga mi? Wciąga. Więc możemy sobie jechać. Pytanie, dlaczego wybrałem kostkowanie, skoro robiłem to ostatnio? No tak, bo robiłem to ostatnio, ale ostatnio w Farming Simulator dwadzieścia dwa, tak? Tak. A dzisiaj jest jedenastka, gdzie chyba dwóch odcinków jej nie było. Siedemnastki już nie będzie na pewno, więc to wam przekazuję. Siedemnastki już na pewno nie będzie. A jeśli chodzi o Farminga jedenaście, to dlaczego postanowiłem skostkować? No przede wszystkim dlatego, że tylko kostek nie było robionych w tej serii. Tylko i wyłącznie kostek, więc niezrobienie kostek było, że tak powiem delikatnie ujmę, to jedyną rzeczą, której nie zrobiłem. To była taka rzecz, którą pominąłem, której nie lubię robić osobiście. Zawsze mi się lepiej robiło bele niż kostki, ale to chyba zależy od indywidualności osoby. Ja nie chciałem, nie, nie lubiłem robić y, kostek, więc zawsze wolałem robić bele, ale no przecież muszę kostki zrobić, nie? No i tak samo kostki planuję zrobić te, tak samo myślę, że, że kostki będą zrobione z siana w farming, w niektórych farmingach. Może, że, możecie być pewni, że w siedemnastki już mieć nie będę. Już nie będę nagrywał siedemnastki, bo po prostu Farming Simulator siedemnaście to jest gra już trochę stara. No tak Farming Simulator jedenaście, trzynaście, piętnaście jest jeszcze starszy, ale Farming Simulator siedemnaście mam taki problem, że mi się nie chce jakby uruchomić.
Po prostu jakieś wirusy przy pobieraniu, coś takiego jakby się pobrało, nie wiem co jest. Nie będę próbował, po prostu mi się już nie chce. Po drugie wam powiem, że ja już jestem naprawdę zmęczony robieniem daily. Naprawdę jest to bardzo męczące. Codzienne nagrywanie, a render, montowanie, wstawianie to jest bardzo, bardzo męczące. I widzę, że tam się już pracownik wziął i chyba skończył. Więc myślę, że zrobimy cięcie i wrócę, jak odbiorę od niego po prostu zboże. Dobra, sprawdziłem, jednak nie trzeba. W każdym bądź razie jedziemy i zbieramy w dalszym ciągu zbo-, pokos słomy po pszenicy. Wam powiem dodatkową rzecz. Planowałem na dzisiejszy odcinek zrobić wcześniej oczywiście wywoz obornika, jednakże był pod planteką i teraz jakimś cudem się stało, że jest już yy, zdjęty z niego planteka. Nie wiem czemu, nie wiem jak, dlaczego tak się stało. Jednak mam nadzieję, że w następnym odcinku mi się uda go po prostu, po prostu uda mi się mm, sprawić, że go wywiozę. Teraz tak, tym razem zrobię cięcie i wybieram naprawdę zboże do przyczepy. Dobra, już wziąłem i możemy dalej zbierać słomę. Nad czym to ja skończyłem? Aha, na tym oborniku. No ja się postaram na następny odcinek zrobić tak, że będę go wywoził. Oczywiście, żeby nie było, nic wam nie obiecuję. Po prostu nic wam nie obiecuję. Żeby nie było, że wam obiecuję, że wywiozę. No nie, nie, nie obiecuję, że wam wywiozę. Postaram się wywieźć, ale nic nie obiecuję. Druga też jest taka kwestia, że ja troszeczkę, że tak wam delikatnie powiem, jak to by delikatnie ująć, ja nie mam już co po prostu nagrywać jedenastki. Po prostu rzecz jest taka, że ja po wywozie obornika i gnojowicy nie będę miał już co nagrywać. Bo co, będę nagrywał jak koszę, jak sadzę, jak sadzę, jak kultywuję, jak, o, jak, or, jak robię orkę po raz kolejny, no, no nie, no bo to już będzie nudne, nie? A ja bym jednak wolał jakieś ciekawsze rzeczy, jakieś ciekawsze materiały robić. No bo ja wiem, jak to wygląda, no robię kilka rzeczy, już kilka rzeczy zrobiłem i już nie mam jak zrobić kolejnych. No wiem, że to nie wygląda fajnie, dlatego mówię wam, nie wiem, co ja już mogę nagrywać, no bo koszenie zrobiłem, zrobiłem. Karmienie to takie już pół na pół zrobiłem, zrobiłem. Yy, bele zrobić, zrobiłem. Yy, Wy-, kostki, no ro-, zrobić robię. Mm, co tam jeszcze? Orka zrobiona, kultywacja zrobiona, siew zrobiony. No to co tu jeszcze zrobić? No bo naprawdę ja nie mam pojęcia, co bym tu mógł jeszcze zrobić. No powiedzcie mi. No bo naprawdę, no, no jeśli chcecie oglądać, jak robię drugi raz to samą inną rzecz, no to proszę bardzo, nie ma problemu. No chyba że chcecie widzieć inne zboża, to wtedy mogę zrobić, ale to też będzie bez sensu, bo i tak będę musiał je skosić i tak. Więc to trochę bez sensu. Teraz się będę wlókł za tym kombajnem. Ech, jak ja po prostu lubię się wlec za kombajnami, naprawdę. Ja wiedziałem, że go dogonię, że będzie tak źle. Dzięki czemu będę miał czas na nagrywanie, a myślę, że około sześć minut się już nagrywa. Nie jest to dobra sy-, sytuacja, że się już tak nagrywa, tak, że tak powiem delikatnie mówiąc, długo, bo ja planuję nagrać ten materiał jak najszybciej, jak najszybciej się da. Pytanie, dlaczego ja jestem taki wredny i dlaczego ja tak chcę szybko nagrywać? No bo ja nie potrzebuję. O, o, może teraz się to pomoże. Zdecydowanie szybciej to, zdecydowanie to się szybciej kosi to zboże. O, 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 o. Dobra, no powiem tak, troszeczkę zesz-, zeszło w bok, ale tak czy siak czas go przyspieszyć, bo ja nie będę tutaj dwa dni kosił tego. To jest właśnie trochę dziwne. Trzeba czekać, aż on się kurka wodna napełni gnój kapuściany. Teraz poczekam, aż on sobie nawróci. Dobra, nawrócił sobie, my też sobie przy okazji nawrócimy. Ja nie będę czekał dwa dni, aż, aż on się po prostu skosi to. Jest osiem minut nagrywania i ja nie planuję jakby dłużej tego nagrywać. piętnaście minut max. Myślę, że w piętnaście minut maksymalnie jestem w stanie to zrobić, ale muszę go gnoja przyspieszyć, bo inaczej sobie nie wy-, sobie nie wyobrażam, żebym go mógł, żebym to mógł kosić. No, jedziemy, przyspieszenie do dwudzie-, do dzie-, do ponad dziesięciu na godzinę i gazu. Owszem, będę dłużej trochę to kosił, ale to chyba jednak nie zmienia tego faktu, że zrobię to szybciej, wykostkuję to pole i szybciej to pole skoszę, więc, yy, cholerny kombajn. Zresztą głupi pracownik nie może normalnie przyspieszyć, tylko musi jechać tak, tak wolno i kurka wodna nie skręca. Teraz sobie kombajn niech, y, zawróci, pracownik w kombajnie. My sobie weźmiemy i zawrócimy.
No już dość dużo tego pola skostkowałem, osiem minut nagrywania. No chyba, że zrobię dziesięć minut nagrywania, ale to będzie już troszkę złe. Pytanie, co mam na myśli mówiąc złe? Przede wszystkim to, że ja zrobię zbyt krótki materiał. Też w sumie ja wam tak powiem, że nie jest powiedziane, ile ja muszę, jak długi materiał muszę zrobić. Więc jest git. A dobra, chyba wiem, jak mogę przyspieszyć ten kombajn. Czy przyspieszyć kombajn, przyspieszyć czas kostkowania, tylko musicie mi dać... Albo w sumie nie, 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 bo tematem odcinka jest kostkowanie, więc niech zostanie kostkowanie. Zaraz chyba będę musiał znowu, kurka wodna, mu... Zaraz chyba będę musiał znowu mu po prostu wziąć i to odebrać to zboże. Co nie jest fajną rzeczą przy, przy nagrywaniu materiału i robieniu kostek, bo, bo to trzeba co chw-, się odrywać. Ej, nie mam na tyle czasu. No chyba, że sobie zrobię tak dwa, trzy przejazdy i będzie git, ale w to wątpię. Trochę kostek już zrobiłem, połowę pola. I tak delikatnie ujmę też już zrobiłem, więc chyba myślę, że można zaliczyć tą pracę jako zrobioną, bo w połowie ją można powiedzieć, można powiedzieć już zrobiłem. Ale znowu mu wpieprzymy się gazu i będzie. Szybciej to skosi. Wo, ho, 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 ho. Dobra. Dobra, ja już zrobiłem co chciałem. Teraz tylko rzecz jest taka, że ja chyba już zakończę w tym momencie ten odcinek, bo nie ma sensu, abym go dłużej ciągnął, bo ile to już nagrywa jedenaście minut, więc myślę, że taki minimum już zrobiłem. Więc tak, w tym materiale to chyba już będzie na wszystko, bo dłużej nie ma sensu tego ciągnąć. Więc dziękuję Ci serdecznie za oglądanie. Wiem, że przerywam znowu w takim połowie pracy i w ogóle. Tak mi to wyszło dzisiaj. Więc jeszcze raz chcę Ci powiedzieć dziękuję za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia w jutrzejszym odcinku Farmingu trzynaście. Cześć!